Cześć, z tej strony Matej. Tak jak mówiłem w filmie, w którym opowiadałem o siewie pszenicy ozimej po kukurydzy na ziarno, przedstawię, opowiem o największych zaletach oraz w moim mniemaniu wadach agregatu do uprawy pasowej firmy Kudła, model G R trzysta R. Także serdecznie zapraszam na tą prezentację. Myślę, że streszczę wszystko, co najważniejsze, jakie są informacje. Opowiem o tym, co bym zmienił przede wszystkim i opowiem, dlaczego pokonała mnie uprawa pasowa w tym roku. Zasiałem cztery hektary, miał być film z siewu, niestety nie wyszło i o tym już skupię się na samym polu, gdzie pokażę, jak, jak wygląda to miejsce, ten fragment pola, który udało mi się zasiać. Zapraszam do oglądania. Zaczynając od samego początku, agregat jest dedykowany do mniejszych gospodarstw przede wszystkim. Teoretycznie zapotrzebowanie na moc od stu pięćdziesięciu koni. Moim zdaniem to jest absolutnie za mało, takie dwieście jest idealne, przy tym musi mieć e, traktor być wyposażony w naprawdę dobry podnośnik. E, sama maszyna waży trzy tony według tabliczki znamionowej i mimo że Massey sobie nic z tym nie robi, to naprawdę widać, że się przód podnosi, mimo że klocka tysiąc dwieście kilogramów na, na przodzie, także e, no naprawdę jeśli ktoś jest zainteresowany zakupem, musi się liczyć z tym, że musi być to e, dosyć ciężki traktor, przede wszystkim z mocnym podnośnikiem. E, uprawa, jaką wykonywałem ja, e, miała gdzieś tam około dwudziestu pięciu do sześciu centymetrów głębokości. E, I traktor sobie tam do, do dziesięciu na godzinę powiedzmy z tym radził, więc mocowo może być ok te dwieście koni, ale no naprawdę musi mieć mocny podnośnik. Zaczynając od sekcji uprawowej, zaczniemy od dołu omawianie. Rząd talerzy tnących. Po jednym na każdą sekcję jest, przypomnę, dziewięć sekcji. Regulowana głębokość tutaj na śrubie rzymskiej. Moim zdaniem powinno być to zrobione na takiej zasadzie, że każda, każdy talerz powinien być regulowany niezależnie, e, mieć własną amortyzację i tak dalej, bo ponieważ e, na niektórych przechyłach e, jedna część e, się podnosiła, druga mocniej biła w ziemię, więc to takie nie do końca moim zdaniem dobre rozwiązanie. E, no ale też nie najgorsze, nie można tego jakoś tam negować. Przejdźmy do sekcji spulchniającej i tutaj naprawdę, naprawdę szapoba. Generalnie to jest redlica, czy dłuto? Dwuczęściowe. Dziób napawany, widać tutaj są jakieś płytki z węglika, reszta jest napawana. I ten miecz tnący. Wydaje mi się, że ta słupica to jest Kongsgilda, ale nie wiem, możecie mnie poprawić lub też nie. Dajcie może znać, jeśli ktoś jest lepiej w temacie, że tak powiem, czy, czy się mylę, czy może nie. No i generalnie naprawdę bardzo fajnie pracuje. Rozcina, nie wywala, także bardzo wąski pas robimy, robimy tutaj tej ziemi spulchnionej, czyli tak jak powinno być w uprawie pasowej. No i naprawdę, naprawdę tutaj według mnie bardzo fajne rozwiązanie. Z tego co wiem, to jest opatentowane przez firmę, także nigdzie więcej tego nie uświadczycie. Tutaj już typowo miejsce do aplikacji nawozu. Jak widać, można podawać dwa nawozy w przypadku, gdy mamy dodatkowy jakiś tam siewnik, na przykład do rzepaku lub też jakiś punktowy. No i możemy sobie podać albo na różnej głębokości, albo po prostu dwa nawozy i tak to, tak to wygląda. Na tym nie będę się skupiał, bo sam siałem bez nawozu, więc nie wiem, jak to będzie, jak to się sprawdzało, nie mogę powiedzieć. Za sekcją spulchniającą dziewięć kół dogniatających i tutaj jakby służy nam do dogniecenia oraz do utrzymania głębokości, którą to głębokość regulujemy klipsami tutaj na siłowniku, także tak to się odbywa, bardzo proste. Podobnie jak tutaj możemy też regulować głębokość, jeśli chodzi o sekcję wysiewającą. No i jeżeli przeszliśmy do sekcji wysiewającej, e, mamy całość opartą o równe, równoległobok e, z szerokim kołem kopiującym, ale to też zależy, bo do rzepaku jest węższa ta stopa, e, no i węższe koło zagniatające, także, także no to w zależności już od jakiej uprawy. No i to w tym roku właściwie mnie pokonało. Jeśli chodzi o genezę, zupełnie nie miałem w planach uprawy pasowej, więc poszła gnojowica jako całość nawożenia. Poszła uprawa talerzówką, no i, i wlało w to multum wody, dlatego to wszystko mnie pokonało. Tam, gdzie była słabsza kukurydza, udało się ładnie zasiać, no przy mocniejszej już tu mi się zapychało, więc, więc według mnie i według niektórych. No tutaj winny być dwie redlice talerzowe właśnie na szerokość, tak jak rozrzuca ziarno. E, powinny być dwie redlice talerzowe i to moim zdaniem byłoby idealne, lub też e, sprawdziłoby się, gdyby ten agregat miał e, osiem sekcji. Myślę, że, że osiem sekcji e, pozwoliłoby na swobodny przepływ, mimo że tutaj mamy fajne offsety zastosowane, jeśli chodzi o sekcje, to i tak trochę za mało, także, e, także tutaj był jakiś mały problem. Następny problem był o tutaj. E, zapychało mi się w miejscach, gdzie są powiedzmy e, te uchwyty do siebie. Tutaj na tych, gdzie, gdzie uchwyty były od zewnątrz, e, nie było żadnych problemów. Ja wiem, że to wynika z tego, że, że no inaczej nie pasowałoby prawdopodobnie ustawić tego na słupicę, żeby zagniatało za, za każdą. Także no tutaj jakby coś za coś. No mówię, a masy było w tym roku multum, więc no jakby nic na to nie poradzę. Może gdybym inaczej trochę też podszedł do tego, gdybym z myślą przygotowywał pole, z myślą o uprawie pasowej, to już by było trochę inaczej wszystko rozwiązywane, może po prostu by było zasiane w tą gnojowicę. No ale też, jak wspominałem na poprzednim filmie, dostałem ten agregat tutaj od, od znajomego, od pana Józia, którego pozdrawiam, więc, więc żebym sobie spróbował, więc no nie chciałbym czyimś agregatem ryć w zupie. Dobra, mamy omówiony spód. Teraz może przejdźmy do omawiania góry. Dobra, zaczniemy od góry i skończymy na środku. No i będąc już na górze, mamy dwa zbiorniki o pojemności dziewięćset litrów. Pierwszy do nawozu, drugi do nasion lub też, tak jak mówiłem, w przypadku jakichś tam dostawek, czy też jakiegoś A P V. Dwa nawozy. No i jedna z największych zalet w mojej opinii, a może to, to opowiem o niej jak zejdę. Skrzynia, no jak skrzynia tutaj jakichś tam większych rewelacji nie stwierdzono. W sumie boki ma fajnie ścięte, zsuwa się w dwóch miejscach czujniki napełnienia, więc raczej do końca możemy sobie swobodnie pracować bez jakiegoś tam zastanawiania się, czy jest nawóz, czy nie. Wszystko pokazuje się na, na terminalu, także, także wiemy, czy mamy zasypane dużo, czy może mniej, czy może nie mamy, także Także spoko. No i teraz przejdziemy trochę niżej i opowiem chyba o największej zalecie tego siewnika, czyli o aparatach wysiewających. No i jesteśmy po środku siewnika i według mnie mamy tutaj asa w rękawie, największą zaletę tego, tego agregatu. Opatentowany przez firmę system wysiewający, oparty na rolkach i na każdą sekcję przypada jedna rolka. Ja sobie teraz w międzyczasie będę opuszczał te lejki, które odbierają ziarno, żeby pokazać, jak zrobi, robi się próbę kręconą. No i co, jeśli chodzi o ten system wysiewający, to jest stricte system Amazone. No i to jest naprawdę rewelacja, na każdą redlicę siewną idzie dokładnie taka sama ilość nasion. I tutaj nie ma żadnej tam jakiejś tam losowości, tak jak w przypadku tego, gdzie jest centralny system wysiewania i, i te rolki, ta rolka transportuje nasiona, właściwie system transportuje nasiona do rozdzielacza i rozdzielacz, uderzając w głowicę, losowo gdzieś tam rozrzuca to na, na te wszystkie sekcje, więc tutaj naprawdę jest rewelacja. dziewięć, dziewięć tych rolek. Rolka jest do grubego i do drobnego ziarka, po prostu kołkami się to przestawia, no typowo jak w siewniku mechanicznym, dlatego to jest naprawdę rewelacyjne rozwiązanie. No to to jest taki duży plus, a jeszcze większy to jest przez zastosowanie tego rozwiązania bardzo krótka droga transportowa nasion. Także bardzo szybko tutaj naprawdę po naciśnięciu przycisku do wysiewania, gdy, gdy próbowałem, czy, czy wszystko jest ok, momentalnie ziarna były na redlicach siewnych, więc tutaj naprawdę, naprawdę duży plus. No i teraz pokażę może, jak odbywa się próba kręcona, bo naprawdę też całkiem przyjemne, tylko z racji, że w jednej ręce trzymam kamerę, muszę się wspomóc przerwaniem filmu. A więc po zjechaniu kubełkami montujemy taki, taką rynienkę, czyli jakieś tam standardowe rozwiązanie tutaj pod aparaty wysiewające. Całość sobie ładnie podciągamy. O, jedną ręką ciężko. O, cały sobie tutaj podciągamy. Następnie dwa przyciski od próby kręconej, od przedniego i od tylnego zbiornika.
Wszystko rusza, ale głośno, kurczę, z ziarnem tak nie było. E, oczywiście jesteśmy na pusto. Robimy sobie próbę kręconą. E, czekamy tak długo, aż stanie. Kręci się. Stanęło. E, zjeżdżamy oczywiście, ważymy i wpisujemy w komputer. E, zaraz przejdziemy do komputera. Też uważam, że fajne rozwiązanie od Rapitronics, sterownik tutaj do Grizzly'ego, e, polskiej firmy. E, bardzo fajnie. E, także no, zaraz przejdziemy do komputera. Komputer widzi, że robiliśmy próbę kręconą. Próba została zakończona. Wchodzimy w menu, w maszynę. Mamy tutaj do wyboru szerokość roboczą i tutaj są poszczególne dawki, gdzie ustalamy na przykład dawkę nawozu sto pięćdziesiąt kilogramów, no i tyle ile wyszło. Próba kręcona nasion, tyle ile wyszło, dawkę nasion i to w zasadzie jest wszystko. Próbowałem kontrolować jak to, jak to wychodzi, czyli wykręcałem po raz drugi, no wychodziło idealnie, także tutaj nie można się do niczego w zasadzie przyczepić. Panel pokazuje nam całkowitą powierzchnię bieżącą, całkowitą w sumie, obroty wentylatora, które należy utrzymywać, wentylator jest hydrauliczny, a obroty wentylatora należy utrzymywać na poziomie około czterech tysięcy. Tutaj mamy punkt od przystawki punktowej. No tutaj gdybyśmy jakieś tam powiedzmy zbiornik mieli dodatkowy na mikrogranulat do wysiewania, dawka nasion, dawka nawozu i to w zasadzie wszystko. Na tych ekranach widzimy, czy wszystko pracuje i poziom napełnienia. Prosta sprawa, tutaj nam pokazuje, czy lecą nasiona, czy leci ziarno, więc, więc jakby luzik. Prędkość, prędkość oto z tego G P S-a i też to jest dosyć dokładne, także, także fajnie na podstawie tej prędkości dobiera nam ilość obrotów, która potrzebna jest do, do, zada-, do wysiania zadanej ilości nasion. Całość jeszcze Nie wiem, z tej strony może będzie lepiej widać. Całość do pozycji już wysiewu po opuszczeniu w dół aktywuje się poprzez taki wyłącznik krańcowy. Po prostu po opuszczeniu, wbiciu w ziemię on wraca do pozycji zerowej, przez co uruchamia całą konstrukcję. Oj, myślę, że opowiedziałem o najważniejszych informacjach i danych. Nie wiem, generalnie nie od dziś myślę nad zakupem agregatu pasowego, do uprawy pasowej, do siewu i uprawy pasowej. Brałem pod uwagę różne rozwiązania, będę, będę też jeszcze przy, przyglądał się też innym. Fajnie, że udało mi się to przetestować na własnej skórze, mniej więcej wiem, jak to wygląda, mniej więcej wiem, z czym to sieje, bo nie oszukujmy się, no tutaj jakiejś wielkiej filozofii nie ma. Z plusów wszystko, co wymieniłem, to jak najbardziej jest prawdą. Minusów, no wiem, że teraz zjedzą mnie wszyscy zwolennicy uprawy pasowej, no ale redlice talerzowe sprawdzą się w każdych warunkach i o ile ta nie wysiewa na całym pasie, tylko na bokach tych pasów, no to można by było zastąpić je dwoma, jedną redlicę taką stopkową, dwoma redlicami talerzowymi i byłby ten sam efekt. I o takim rozwiązaniu myślę i o takie rozwiązanie zaczynam dopytywać producentów, bo mówię, no jest, temat jest rozwojowy, chciałbym, mam nadzieję, że uda się coś z tą ochroną środowiska zdziałać i, i że będę mógł sobie pozwolić na zakup takiego lub też ciąganego, bo na taki ciągany właśnie trzymetrowy składaliśmy. No ale tutaj są różne jeszcze inne plusy dodatnie i plusy ujemne, bo oprócz dużego zasypu mamy też ogromną długość i tu się robi problem na mniejszych działkach. No cóż, myślę, że to jest problem do, do ogarnięcia i do nauczenia się, jak operować, no ale no wiadomo, że na takiej małej działce z takim długim agregatem to nie jest nic przyjemnego wysiewać przede wszystkim, żeby zrobić to dokładnie. Dobra, zobaczymy się na polu. Ja tutaj jakieś ostatnie przepłukanie zrobię gdzieś tam, bo widzę, że nie, nie domyte lekko, i jadę oddać. Dobrze.
Widzimy się na polu. A no jeszcze nie dałbym ostatniego plusa, zapomniałem. E, całość, czyli sterownik, który znajduje się tutaj, z monitorem, który znajduje się tam, łączy się bezprzewodowo, czyli bardzo fajnie, generalnie spoko. E, jedyne co potrzebujemy to właśnie o taki przewód zasilający, który podłączamy prosto do komputer-, do akumulatora. Także e, całość przewodów elektrycznych e, to jest te dwa. No cóż kochani, tak się spieszyłem, żeby nagrać dla was e, już samo pole, że zastała mnie zima, ale to może nawet lepiej, e, bo mamy pszenicę na wierzchu, wiemy, że ws-, powschodziła, więc nie mamy się czego martwić. E, no i cóż, redlinki jedni kochają, inni, e, inni nienawidzą. E, ja widzę plusy, minusy również. W przypadku gdyby to się położyło, e, mogło być nieciekawie. No ale tego nie zakładamy, będziemy pilnować, żeby zrobić wszystko, by się tak nie stało. Mm, resztki pożniwne, no w dużej mierze tutaj na wierzchu, raczej wymieszane nie jest zbytnio nic, więc, e, no więc idea uprawy pasowej jak najbardziej. Roślinki są, e, nasiona najważniejsze rozmieszczone w pasie, e, więc, e, powschodziły. Gdzieś, o, tu jest, tu gdzieś są, e, tam gdzie nie ma to jeszcze, o, tu są, to wzejdą, no o to się nie martwię, e, nie ma jakichś tam suchych warunków, e, nie ma jakichś niskich super temperatur, więc spoko. E, jakie korzyści niesie taka redlinka? No, że w przypadku gdy napada, e, a jest bardzo sucho, no to ta woda spływa w ten, ten pas siewny. E, no i w to miejsce, że tak powiem, spulchnione i tam idzie sobie do dołu i, i to jest główne takie założenie tych redlinek, ale no sam osobiście e, no nie jestem jakimś fanem, wolałbym to trochę bardziej wyrównane, ale no nie uważam tego za jakieś zło, dopóki się nie wyłoży. Resztki pożniwne, wszystkie mikroorganizmy e, oraz e, żyjątka sobie żyjące w ziemi tutaj e, po to wyjdą, także myślę, że do przyszłych żniw będzie, będzie jakiś ślad, ale jakiś niewielki i tutaj tym akurat nie ma co się przejmować i, i fajną to też e, okrywę daje do tego, żeby uniknąć parowania wodnego. E, no i tak to się ma, wygląda w głównej mierze. Zobaczymy, co to będzie.
E, tak jak mówię, nie był to taki czysty strip till, bo nie było nawożenia wgłębnego, no bo nie było to przewidziane, bo nie było przewidziane, e, przewidziane siew w tej technologii, więc myślę, że, że no tutaj coś za coś, no ale założenie jest takie, żeby właśnie w strip tillu sobie e, siać z, z czym? Żeby sobie w strip tillu siać właśnie z nawożeniem w łapę i taką dawkę startową jakąś nawet pięćdziesiąt kilogramów, e, no niby dużo zmienia. Nie wiem, jeszcze nie wiem, ale się dowiem, mam nadzieję, już wkrótce, jak to będzie wyglądać. Dla porównania tutaj sobie przekopytkujemy trochę na pszenicę sianą na talerzówkę. No i tam zapewne będzie już centralnie ładnie zielono, ale o, już jesteśmy. Była siana kilka dni później. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Gdzie nie, gdzie jest, gdzie nie, gdzie jeszcze nie widzę aż tak, ale gdzieś tu się pojedyncze pierwsze pojawiają. No gdzieś są, także o, tu mamy, tu gdzieś coś jest, więc będę, będę optymistycznie jednak w tą stronę się zapatrywał, że wszystko będzie ok. Bo jak mawia stare porzekadło, lepsza słaba <laughs> ozimina niż mocne jare, także no cóż. Tyle ode mnie, jeśli chodzi o omówienie siewnika do uprawy pasowej Grizzly. Mam nadzieję, że jeżeli ktoś był zaciekawiony tym tematem, a nie miał gdzieś tam blisko z tym do czynienia, to, to sobie obejrzał, wyciągnął własne wnioski. Nie sugerujcie się zupełnie moimi. Każdy może mieć inny punkt widzenia, na przykład zależny od tego, na jakich gruntach operuje, czy też z czym musi się mierzyć na co dzień. I tyle. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że nie przynudziłem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.